Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej analizie partii z Vsetina. Dzisiaj partia z rundy drugiej. Tutaj grałem z Jurićkiem Stanisławem. Zawodnik 2000 elo z jakimiś groszami, 2050, dokładnie nie pamiętam, przyznam szczerze. A, mam napisane, 2065. Ja tutaj grałem czarnymi, no i tak zauważyłem, że przeciwnik lubi takie boczniaki zagrać. A warianty boczne nie bez powodu są boczne, więc tam powtórzyłem sobie jedynie ustawienie i właściwie tam jakoś bardzo się nie wgłębiałem w przygotowaniach. W partii rzeczywiście poszło to, co się spodziewałem, czyli przeciwnik zagrał F4. Jest taki boczny wariant. Tu generalnie walka przechodzi albo do ataku Grand Prix, kiedy <clears throat> biały rozwija się w ten sposób, albo do wariantu zamkniętego, jak tutaj wiadomo, te wszystkie ustawienia, koń C3, koń G2, G3, goniec G2. Generalnie z dwojga złego to atak Grand Prix jest dosyć groźny, natomiast jeżeli wie się, jak się należy ustawiać i w jaki sposób tam kontrować szybki atak przeciwnika, no to nie ma się czego obawiać, więc ja generalnie sobie po prostu to powtórzyłem i właściwie byłem gotowy do partii. Ja zdecydowałem się zagrać G6. Ustawianie fianchetto jest dosyć typowym sposobem, no bo ten goniec na G7 po prostu bardzo dobrze chroni króla. A wiadomo, że jeżeli biały ustawił F4, no to on będzie chciał tutaj na skrzydle królewskim dalej atakować, więc ja od razu ten plan niejako kontruję, zabezpieczając mojego monarchę. Więc to generalnie takie dosyć klasyczne podejście przeciwko większości tych boczniaków zamkniętych Sycylii i tak dalej. Biały skoczek C3, no to ja tutaj kontynuuję rozwój, zagrałem D6, no to jest typowe, zabezpieczam pole E5, rozwijam się dalej, goniec C2, E6, no i tutaj skoczek G7, roszada. Generalnie ja tak wam polecam właśnie przeciwko tym bocznym wariantom w stylu zamknięty Sycyl czy atak Grand Prix ustawiać właśnie coś takiego i generalnie większych problemów tutaj nie mamy. To jest taka coś a la smocza struktura, gdzie figury dobrze współpracują z pionami i to jest bardzo fajne, ponieważ zauważcie, że mamy tutaj, czarny tutaj ma bardzo solidną kontrolę nad polem F5, więc biały nie jest w stanie się tutaj przebijać, nawet jeżeli tam zagra jakieś G4 i będzie chciał tutaj pionka poświęcać, to zawsze jesteśmy w stanie wrzucić F5 i ten jego atak zablokować, więc generalnie tutaj nie ma się czego obawiać. A tak, goniec jest tutaj bardzo agresywnie ustawiony, bardzo aktywnie. Pionki po białych polach, no ale goniec tutaj elegancko te czarne pola pilnuje, więc to jest super. Skoczek tutaj gońcowi nie przeszkadza, wspiera czy to zagranie D5, czy to zagranie F5. Także no po prostu optymalne ustawienie, tak? I warto mieć właśnie w swoim repertuarze takie ustawienia, które rozumiecie i które stosujecie przeciwko różnym ustawieniom. Przeciwko partii angielskiej też w sumie można się w ten sam sposób ustawić. W partii biały zdecydował się na goniec D2. Goniec D2 jest tutaj pierwszym błędem, niedokładnością. No, myślę, że bardziej niedokładnością, ale jest to po prostu głupie ustawienie, ponieważ ja tutaj w żadnym momencie nie zamierzam wybijać na C3, tak? Ja no nie będę chciał oddać tego gońca, a grając goniec D2, no to przeciwnik tak właśnie chyba tutaj chciał tego skoczka pobronić, także no nie ma sensu się bronić przed czymś, czego nie ma. Ten goniec lepiej stałby na E3. No i znowu tutaj typowy plan zaczynam realizować. Czyli biały tutaj jakieś ekscesy przeprowadza na skrzydle królewskim, no to czarny musi kontrować na skrzydle hetmańskim, więc co ja tutaj zrobię? Wieża B8 z planem B5, B4. I jeszcze <laughs> pomaga mi to, że przeciwnik tego gońca na D2 ustawił, no bo pojawia się groźba ataku na punkt B2, tak? Bo ten pionek jest teraz niebroniony, więc no to idealnie przeciwnik zagrał. Poszło A4, przeciwnik idealnie dla mnie oczywiście. Przeciwnik zabezpieczył punkt B5, no to ja A6, chcę sam zagrać B5, no zgodnie z planem. W ogóle ciekawa kwestia, że ten skoczek H3 to też takie posunięcie, no nie wiem, czy przeciwnik <laughs> tutaj jakieś punkty stylu chciał zarobić, czy co, ale no nie mam totalnie pojęcia, o co chodziło z tym skoczkiem na H3. Ten skoczek lepiej na E2 by stał, tak? Wspierałby tutaj ewentualnie pole D4, zabezpieczałby skoczka C3. Nie widzę powodu, żeby go ustawiać na H3. No i teraz przeciwnik tym, że skoczkiem wrócił, to ja zgodnie z planem B5 rozpoczynam moją ekspansję na skrzydle hetmańskim. Przeciwnik wybił, <laughs> zobaczył tutaj te nieprzyjemności związane z ruchem B4 i naciskiem na punkt B2, no i zagrał goniec C1. <laughs> No to jeżeli biały gra goniec D2, żeby później zagrać goniec C1, no to myślę, że jest jasny sygnał, że coś tutaj poszło nie teges w tej pozycji. No także przeciwnik tak trochę Beznamiętnie tę pozycję rozegrał. No więc tak, ja się tutaj zastanawiałem oczywiście, w jaki sposób dalej nacierać na tym skrzydle hetmańskim. No i tak pierwsze posunięcie, które się tutaj rzuca w oczy, no to jest zagranie B4, no bo stępem na skoczka. I to oczywiście prowadzi do przyjemnej pozycji, z tym, że ciężko jest tutaj otwierać jakieś linie. Wiadomo, że czarny może zagrać F5, żeby zablokować tutaj możliwości białego i pozycja jest po prostu dobra, tak? Można ją dalej pomału poprawiać. Może do jakiegoś C4 dojdziemy, czy B3, czy zawalczymy o linię A i tutaj wieżą wjedziemy na punkt B2. Planów jest sporo, ale jakoś to B4 mnie tak nie przekonywało. I zauważyłem taką koncepcję, że można by zagrać C4, no bo tak, jeżeli ja chcę atakować na skrzydle hetmańskim, no to żeby jakoś zaatakować, żeby tutaj narobić przeciwnikowi jakiś gróźb, no to muszę wprowadzić po prostu figury do akcji, a żeby wprowadzić figury do akcji, no to trzeba jakoś pootwierać pozycję, żeby te figury miały którędy wejść. I C4 jest o tyle fajne, że przeciwnik tutaj nie może uniknąć jakichś wymian, więc na pewno pionki się wymienią, przeciwnik nie może przepchnąć, a co za tym idzie, mam tutaj niejako gwarancję, że no jakieś linie na pewno się otworzą, tak? A ze względu na to, że ja tutaj mam przewagę w aktywności, no to wiem, że po tych otwartych liniach czy przekątnych to moje figury wkroczą do akcji. No bo tutaj oczywiście przeciwnik D4 nie może zagrać, no bo mam dwukrotnie to pole D4 zabezpieczone. No i tak, jeżeli przeciwnik by wybił, to oczywiście się cieszę, no bo teraz to mam elegancki nacisk na punkt B2, także oczywiście super. A jak przeciwnik nie wybije, tak jak to poszło w partii, no to ja wybiję. I teraz jak on odbije hetmanem, to hetman C7, grozi już skoczek B4, po półotwartej linii od razu zaczynają się problemy z punktem C2. No a tak, no to mogę sobie tutaj na spokojnie poprawiać pozycję. Już widać, że ten skoczek gdzieś tutaj po dziurach wjedzie do akcji, no już nie wspominając o tym, że w odpowiednim momencie mogę B4 wrzucać i jeszcze bardziej tę pozycję tutaj otwierać. Także generalnie bez problemów. Przeciwnik zagrał C bije D, no to ja sobie tutaj hetmana aktywnie wprowadziłem i tutaj popełniłem, mi się wydaje, kluczowy błąd w tej partii, ponieważ mam tutaj dobrą pozycję, lepszą z pewnością od przeciwnika. Jego figury są tutaj no, masakrycznie ścieśnione, no, generalnie ma dziury, ma problemy, nie ma żadnej aktywności, nie ma żadnego ataku, nie robi mi problemów i w takiej sytuacji ważne jest to, żeby przesadnie się nie śpieszyć, bo jeżeli ja mogę powiedzmy za darmo swoją pozycję poprawiać bez pozwalania przeciwnikowi na cokolwiek, no to powinienem po prostu z tej opcji skorzystać, tak? Pomału swoją sytuację poprawiać i ograniczać dalej możliwości przeciwnika. No a dopiero w momencie, kiedy moja pozycja będzie maksymalnie poprawiona, tak już wszystko będzie idealnie, że już nic się nie będzie dało tak w strategiczny sposób poprawiać, no to wtedy trzeba przejść do konkretów. Także tutaj no, nie wypuściłem przewagi raczej, ale za bardzo się pośpieszyłem, bo tutaj mam jeszcze dwie rzeczy do zrobienia. Przede wszystkim ten goniec na ten moment nic nie robi, więc trzeba znaleźć mu jakieś zatrudnienie. W szachach bezrobocie jest nielegalne <laughs> i jest srogo karane. No i jeszcze ta wieża nic tutaj nie robi, nie? Skoczek niby wydaje się, że nic nie robi, ale tutaj się przydaje. Także tego skoczka akurat bym się nie czepiał. No więc co zrobić z tym gońcem? Po prostu zagrać B4, goniec A6 i wtedy już myślę, że mam wystarczające predyspozycje, żeby przejść do jakichś konkretów. Tutaj już wiadomo, po tej przekątnej też pewne nieprzyjemności się przeciwnikowi pojawiają i też pole C8 w razie co jest dla wieży. Także tutaj za bardzo się pośpieszyłem. Trzeba było najpierw przygotować moje siły do akcji i wtedy uderzyć. No więc ja tutaj poszedłem D5 z planem takim, że F6 i tutaj to jego centrum rozbiję. I wyszło dla mnie dobrze, ale dałem przeciwnikowi pewne możliwości. No bo zobaczcie, on tutaj się zaktywizował, tego gońca rozwinął. No tak niby dalej czarny ma tutaj presję, znaczy nie niby, no ma tą presję po prostu, ale no już biały coś dostał. Przed momentem to jego figury nie miały gdzie chodzić, w ogóle takie tępe te jego figury były, bez jakiegoś jadu, a teraz nagle coś się tutaj aktywizuje przeciwnik i ja muszę sobie z tą aktywnością radzić. Więc po prostu narobiłem sobie problemów, których nie powinienem mieć, więc taki błąd. No ale dobra, zagrałem tutaj D4, w ten sposób zająłem przestrzeń, oczywiście tego gońca wygoniłem. No i tutaj poprawiam swoje figury dalej. Tu wiadomo, już jestem zainteresowany polem E3. No i przeciwnik sprytnie się tutaj, trzeba przyznać, zaktywizował. To ja sobie odszedłem tutaj królem. Z tej przekątnej tu przygotowałem takie małe poświęcenie pionka, coś, czego chyba przeciwnik się nie spodziewał, bo on w partii zagrał wieżę FC1 i tak wydawał się bardzo zadowolony ze swojej pozycji. Najprawdopodobniej nie widział, że ja tego pionka nie muszę bronić, bo ja sobie tutaj zagrałem goniec B7 i on się bardzo zdziwił, że tego pionka nie bronię. No i formalnie rzecz biorąc to bronię tego pionka, ale w sposób taktyczny, tak? Ponieważ biały nie może tego pionka zbić, no bo wjeżdża wieża FE8. Tutaj trochę wariantów trzeba było policzyć, ale nic bardzo skomplikowanego. Jeżeli pójdzie bicie na C6, no to po prostu odbijam. Hetman bije na C6, tutaj jakieś wymiany i na koniec zdobywam na E2 i wychodzę z jakością więcej, z kompletnie wygraną pozycją. Tu jeszcze przez moment się zastanawiałem, co zrobić po goniec A5, wykorzystujące związanie skoczka, ale mogę tutaj po prostu zbić hetmanem. No i znowu cała sztuczka polega na tym, że na koniec podwisa ten pionek skoczek na E2, a mam figurę więcej, no więc oczywiście pozycja wygrana. Także pionek na E6 jest zatruty, jest nietykalny, a goniec B7 jest o tyle tutaj silne, że ja będę chciał się pozbyć tego gońca z G2, a jak gońca z G2 się pozbędę, to jego król się tutaj masakrycznie osłabi, więc tutaj pozycja, myślę, bardzo przyjemna z praktycznego punktu widzenia dla czarnego. No, komputer pewnie by się tutaj wybronił, ale z praktycznego punktu widzenia to pozycja białego jest po prostu ciężka. Biały tutaj skoczek F2, chce zatarasować tego mojego gońca tutaj najpewniej. No więc ja od razu ruszyłem do akcji. Skoczek E3. Bardzo jestem zainteresowany tym, żeby tego gońca się pozbyć, no bo właśnie wtedy elegancko będę mógł króla przeciwnika atakować. Gońcem na F3 odejść nie można, bo to skoczek A5, tak? I wisi goniec, wisi hetman, więc jedyne przeciwnik goniec E4. Ale teraz E5, pozbywam się tej swojej słabości, no i jeszcze rozrywam pozycję przeciwnika na królewskim. Tu niejako przeciwnik skoncentrował te figury na hetmańskim, więc ja przenoszę akcję na drugą stronę, tym bardziej, że ten jego król jest osłabiony. To zawsze tak jest, że jeżeli pionki sprzed króla idą do przodu, no to dopóty, dopóki figury wokół króla są, to jest spoko, ale jak tych figur zabraknie, no to wtedy te słabości są bardzo widoczne. I tutaj właściwie bez większego problemu udało mi się bardzo solidnie zaktywizować na skrzydle królewskim, no bo tutaj G5, wiadomo, cały czas mogę się tych gońców pozbyć. No tu przeciwnik musiał taki smutny ruch zagrać, jak skoczek H3, no bo musiał pobronić sobie tego skoczka na F2. I teraz hetman H6. To prymitywne wręcz groźby, chodzi po prostu o to, że mogę zagrać G4 w którymś momencie i w ten sposób tutaj skoczek podwisa, no goniec C5 już są tutaj możliwości, moja akcja się po prostu elegancko rozwija. W partii hetman E7 biały tutaj szuka jakiejś kontry, no to ja gońce tutaj wymieniłem i po prostu podprowadziłem ostatnią figurę do akcji. I tutaj hetman F6, no wiadomo, znowu będę chciał to G4 wrzucać, tutaj atakować po linii F. No muszę uważać na skoczek F4 jedynie, ale to są możliwości, żeby tego skoczka się właściwie bez większych kłopotów pozbywać. No a przede wszystkim Jeżeli uda mi się jakieś wieża E7 i wygonić tego hetmana z przekątnej A8 H1, no to wtedy maty na F3. A ten hetman wcale tutaj dużo pól na tej przekątnej nie ma, wbrew pozorom, więc wieża E7 tutaj jest realnym problemem dla przeciwnika. I tutaj przeciwnik był w sporym niedoczasie i popełnił gruby błąd, ponieważ zdecydował się zagrać wieża A7, no a to natychmiastowo przegrywa, no bo jest wieża E7. Przeciwnik zbić nie może, no bo tutaj mat, a jak odejdzie gdzieś po tej przekątnej, nie wiem, hetman C6, no to wtedy straci oczywiście wieżę i też jest wygrana, także tutaj partia się po wieża E7 zakończyła. Jeżeli przeciwnik wrzucałby jakieś wieża A6, no to ja po prostu odchodzę tutaj hetmanem, zagram goniec E5, zagram G4, król przeciwnika jest tutaj bardzo osłabiony, ja mam skoncentrowane figury, także jest tutaj ogromna przewaga. Chociaż tak prawdę powiedziawszy, to nawet tutaj mogłem zagrać goniec E5 i wtedy od razu tutaj G4 wchodzi, no bo przeciwnik nie ma nawet skoczek F4 i pozamiatane. Także obiektywnie rzecz biorąc, to goniec E5 jeszcze by było lepsze, no bo natychmiastowo tutaj zdobywam materiał. No cóż, więc tak na podsumowanie tej partii przeciwnik poknocił dużo w debiucie, tak? To skoczek H3, skoczek F2, goniec D2, goniec C1, natracił bardzo dużo temp. Dzięki temu udało mi się uzyskać fajną inicjatywę, moje figurki były znacznie aktywniejsze. Tam popełniłem błąd, że pośpieszyłem się za szybko z tym D5, trzeba było najpierw wprowadzić tego gońca do akcji, no ale generalnie bez większych problemów udało mi się tutaj wygrać. Także no cóż, trzeba wiedzieć, co się w debiucie robi, bo nawet jeżeli mamy tempo więcej grając białymi, no to te tempa szybko mogą się skończyć, jeżeli zużyjemy je na jakieś irracjonalne posunięcia. Ok, więc jeżeli podobało Ci się to nagranie, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał, żeby dostać powiadomienie o kolejnych. Przypominam też o zapisach na zajęcia grupowe, link znajdziecie w opisie. I jeszcze jedna kwestia też, przypominam, do końca lipca zniżka 30% z kodem Kocham Szachy w obu moich sklepach. A kolejne nagranie z tej serii ukaże się już jutro o godzinie 18. Także dzięki za uwagę i pa pa!